No, witam was w 13. odcinku mojego let's playa gry The Evil Within. Ostatnio niestety się mocno poprztykałem z tą grą i, że tak powiem, jestem na nią srogo ofochany. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Jestem na nią srogo ofochany, ponieważ, że tak powiem, ilość wkurzających elementów srogo przeważyła ilość rzeczy, które sprawiają mi przyjemność grając w grę. Między innymi niedoróbki, frustracja i zniechęcenie i takie tam. No, w każdym razie. <clears throat> Wracamy w tym momencie do naszego fenomenalnego świata, tylko sobie tu właśnie troszkę. <laughs> O, there we go. Spadliśmy w dziurę i w tym momencie się wybudzamy i zobaczmy, co to oznacza. Dzień dobry.
Are you all right?
Nope. I jakim cudem tobie się krzywda nie stała?
You don't need to worry about me.
Oh, really? Dobra, skoro tak, to idziemy dalej. To wygląda wesoło. Mhm. Czy mogę wziąć ten topór? <laughs> Okej, nie planowałem tego, ale... No cóż, okej. Będzie mi to światło już chyba potrzebne. Te ściany są na niepokojącej wysokości, jak gdyby zaprojektowane, żebym... Hello, baby. Taka sytuacja. Dobra, czyli zgaduję, że będę musiał tymi dźwigniami się posługiwać. Oj. Czyli to jest dźwignia, którą da się użyć tylko z określonej strony. Dobra. Srał cię pies, I guess.
What do you make of this writing?
Doesn't mean anything to me, should it?
Hold on a second, I jotted something down earlier.
3, 5, 9, 7.
It seems the sacrifices need to be lowered onto the proper altars, then the safe way to him will be open.
Czyli 3 jest kreska, 5 jest kreska, 9 jest kreska, 7 jest zezwolone. No nie, spróbuję to podnieść. Zobaczmy, co się stanie.
To jest złamane. To nie wiem, zakładajmy, że przekreślone to są te, na których leży cokolwiek. Czyli tak by to wyglądało.
I heard something.
Ja też. No nic, raz kozianek Mortyny, I guess. Hello, baby.
It seems that was correct.
No shit. Naprawdę chcemy tu być? Nie wydaje mi się. Swoją drogą, dzisiaj akurat nagle gra śmiga rzeczywiście w 30 klatkach na sekundę. Tak patrzę po swoim mierniku magicznym i nie wiem z jakiego powodu tak się dzieje. No ale cóż, nie to, że mi źle, przynajmniej równomiernie jest nagrywane. Okej. No dobra, kurde, moja postać jest tak elastyczna w swoim sposobie bycia. Okej, notka, której nie przeczytam. Hello, baby. 9 und 10, 9 i 10. Mhm. Taka sytuacja. Czy mogę już odejść? Nie lubię, kiedy gry mi tak robią, no. Powinna być możliwość anulowania niezbędnych cutscen. <laughs> What the fuck? Co ty robisz, panie? <clears throat> Dobra. Zjedzmy se szczykawkę. Czy jest tu jeszcze coś, co mógłbym chcieć? Nie wygląda na to. Dobra, chyba idziemy. Skorzystam, że znalazłem troszkę amunicji. Nic tu kurna nie widzę. Jak dla mnie jest za ciemno, to wyobrażam sobie, jak dla was musi być.
The fuck is this? SCP-682? <laughs> Okej. Nie sądzę z jakiegoś powodu, że to jest akurat to, ale kto wie. Może się mylę. Może to jest po prostu jeden wielki fangame. Okej. Taka sytuacja. <laughs> Okej, dlaczego? Nic już nie rozumiem w tej grze. Nawet nie będę udawał, że rozumiem. Niech zgadnę, teraz ten krokodyl cały wyskoczy ze swojej klatki i mnie zaatakuje.
Can you get it open?
No, do roboty, młody. Wow! A, bo to jest wilk. Wołk. Ej. Kiedyś to był wilk, I guess. This again? Naprawdę? Au! Młoda foka. Czy mogę uciec? Nie. Ha, ha! Czy mogę cię podpalić? Leżeć! Dobra. Czyli co? Granaty? Uciekł? Okej, zmarnowałem granaty. Spróbujmy strzały. Zmarnowałem strzałę. Zgodnie z tradycją. Taka niespodziewajka. Au!
<laughs> What?
Joseph.
<laughs> Okej. No niech będzie i tak. Juzuś, wstawaj. <clears throat> Ależ jesteście zmarnotrawieni. Teraz! No dobra, mam. Jest wymówka, że chciałem go uratować.
I dropped my glasses back there.
Fuck.
Fuck. Dobra. Wbijaj, kolego, wbijaj. I podnieś to w miarę możliwości, będę się mógł bronić. Gdzie one są? Tam.
Sebastian, I'll draw it away so you can search.
Won? Dzięki. Aha, mam trzymać. <laughs>
I'm sorry. It's not just about being unable to see. It's about feeling normal.
It's all right. Let's focus on finding Kidman.
Och, wasz bromans jest tak interesujący po prostu, że no nie mogę się powstrzymać. Dobra, dacie mi może jakąś broń? No dobra, części też mogą być, I guess. O, strzała zamrażająca. Też fajnie. Mówiłem już w temacie tego, że gra nie może się zdecydować, czym chce być.
Jeez, Joseph, all that for a pair of glasses.
Jeez Joseph? Ja bym powiedział, że mniej zajęło ci szukanie tych okularów niż, prawda, kombinowanie. No ale dobra. To nie ja jestem formalnie rzecz biorąc w świecie gry. I czemu tak stoisz? Nic tutaj nie wiem. Więc trudno. No to idziemy do monastyru, I guess. Nareszcie. To był chyba najbardziej wkurzający chapter z nich wszystkich. Okej. Prosimy. Mam nadzieję, że ta gra się w miarę szybko skończy, bo zdążyłem się już sfrustrować nią srogo. Ale całkiem ładny ten monastyr, nie powiem.
Okej. Co my tu mamy? Czy jest tu coś, co mogę podnieść? Odpowiedź brzmi chyba nie. A, już... Aha. A w sumie nie wiem. No, zapałki dostałem.
That sounded close.
It's all right, I'm here. Nothing is gonna get you.
A może zanim podejdę i uruchomię grę, to się rozejrzę tutaj, czy nie ma przypadkiem może trochę zasobów dla mnie. Najwyraźniej nie. No nic, trudno. O. Ojoj.
Hey, Joseph.
Właśnie, Juzuś.
You still with me?
O nie.
Sebastian, you ever had the urge to just jump? When you're on a high place, or the subway rolls by.
No.
Imagine if you had that urge for a minute straight. Then 2 minutes.
Okej.
You fought it off 3 times now, Joseph. You're learning to stop it.
You're not listening. I'm not worried about stopping it, Seb.
Pocałujcie się wreszcie.
About not wanting to stop it.
To po cholerę lazłem po te twoje okulary.
I don't know why. And I can't reason it away. It's deeper than that. It's like instinct. And it's getting stronger.
Robi się silniejsze i cień jest źle aliasowany w związku z tym.
Hold on.
A skąd ty to masz? Przecież zużyłem oba. O, pan z noklipem. Z braku laku. Okej, telekinetyczny pan z noklipem. Który nie lubi rzeźb. Okej. Z jakiegoś powodu czuję, że powinienem się tym strasznie przejmować, ale jakoś się strasznie nie przejmuję. Nie wiem, gra miała szansę zrobić na mnie dobre wrażenie, a jakoś...
To wszystko jest takie wymuszone, wiecie? Po prostu. Może inaczej, dysonans między grą a story jest za silny. Nauczony doświadczeniem nie będę przechodził pod cieniem. Checkpoint! Więcej żelu mózgowego. Bo czemu nie? Hej, to wygląda całkiem sexy.
I'd better start searching for my partners.
To jest druga rzecz. Komentarze niewczesne, niepotrzebne, zbędne. A skoro już tu jestem, to pookradam sobie trochę zmarłych, bo to chyba są katakumby. No, nareszcie broń trochę. Szczury! Jakie fajne. Zastanawiam się, co one mają tu do jedzenia, bo szczury są przeważnie tylko w miejscach, w których jest pożywienie, a zgaduję, że tutaj było, że tak powiem, trupio od bardzo długiego czasu. Żel? Nie ma tu nic ciekawego. Poza tym, na co prawie wlazłem. Wow, za blisko było. No, nareszcie uzupełniam swoje zasoby. Może nie będę failował aż tak mocno. Zgaduję, że nie miałem od tej strony wejść i jestem ciekawy, jak gra zareaguje na to. Hej, baby. Okej, więcej zasobów. Nie mówię, że to źle, ale... O, Viggo Mortensen. <laughs> Nie, dobra. Jak on się nazywał? Chyba też Viggo. W każdym razie portret z Ghostbusters dwójki. Filmu. Który to film nawiasem z perspektywy czasu był tak zły. Po prostu. No ale może kiedy indziej o tym poopowiadam. W każdym razie sceny, w których kurde ten jak mu tam bawił się z dzieckiem. Za dużo tych scen było. O, cześć. Nope. Dwa szczoty mam.
Może podpalę was? Jej! Oszczędność w używaniu zasobów! Jestem taki dumny z siebie. I w nagrodę dostałem więcej amunicji. Dobra. Ja jeszcze rozbiję te skrzynki, podniosę to i <laughs> chyba skończę ten odcinek. Chyba, że... Więcej amunicji. I więcej żelu. No dobra, to tymczasem skończę tutaj ten odcinek, także dzięki, że do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że póki co wam się podoba. Zobaczymy, co będzie dalej. Moja postać, która nie wyraża nic, też zobaczy was niedługo. <laughs> No więc to tymczasem pozdrawiam was. Trzymajcie się.